Bartosz Fabiński dla portalu Fight dwadzieścia cztery i S F D kropka P L. Bartek, jesteśmy tutaj po konferencji gali Pro M M A C. Będziesz walczył, ta informacja pojawiła się dopiero dzisiaj. W takim razie, czy walka z Michałem Szulińskim o pas profesjonalnej ligi M M A zostaje odwołana?
Znaczy ja nie odwołuję tej walki, wszystko też zależy od tego, jak, jaki będzie przebieg tej walki, w jakim, w jakim będę, będę stanie, ale nie, nie odwołuję tej walki.
Ostatnio mieliśmy przyjemność zobaczyć Cię na P L M M A dwadzieścia sześć, gdzie używałeś łokcie, łokci. Tutaj też będą łokcie, czy to będzie działać na Twoją korzyść w Twojej walce?
No, czy będzie, to się okaże. Mam nadzieję, że tak. Tak jak mówiłem po tamtej walce, jest to element w walce, który mi bardzo odpowiada, więc ja się cieszę, że są takie zasady. Zresztą wiadomo, że, że chcę się bić na takich zasadach, na jakich biją się najlepsi zawodnicy na świecie.
Więc można powiedzieć, że walki dla Pro M M A C traktujesz jako taki bilet do U F C, które może, może udać się zawalczyć w, no, na jesieni w Polsce na gali.
Że ciężko mówić, że traktuję jako bilet, ale no, mam nadzieję, że będzie to dla mnie jakiś tam y, krok dalej.
E, Dziękuję bardzo. To był Bartosz Fabiński dla portalu Fight dwadzieścia cztery i S F D kropka P L.